Wyjątkowo uroczyście przebiegały w tym roku Dni Brodnicy, bowiem przypadły w jubileusz siedemset piętnastolecia nadania praw miejskich. Były koncerty, wystawy i spotkania samorządowe. Brodnica gościła czterdziestodwuosobową grupę przedstawicieli miast partnerskich z Kejdan na Litwie, Strasburga w Niemczech, Kristinehamn w Szwecji, Armenii i Trok na Litwie.
Realizowaliśmy wspólnie z partnerami projekt w ramach programu Europa dla Obywateli, a projekt nosił nazwę Wspólnie o przeszłości i przyszłości w siedemset piętnastą rocznicę nadania praw miejskich Brodnicy. Od wielu lat łączą nas takie przyjacielskie kontakty, więc napisaliśmy taki projekt. Zyskał on aprobatę Brukseli i otrzymaliśmy finansowe wsparcie.
W ramach projektu zorganizowano dwie międzynarodowe konferencje z panelami dyskusyjnymi.
Pierwsza poświęcona była dziedzictwu kulturowemu. Mówiliśmy o tym, co nas dzieli, co nas łączy i co nas powinno łączyć na przestrzeni wieków i w przyszłości w Europie. Yy, Oprócz tego odbyła się druga konferencja poświęcona gospodarce i problemom ekonomicznym. Yy, Mówiliśmy podczas tej konferencji o tym, w jaki sposób obecność naszych państw w Unii Europejskiej i pozyskiwanie środków zewnętrznych pomaga na realizowanie takich największych inwestycji.
Podczas spotkania z przedstawicielami partnerskich miast podsumowano dotychczasową współpracę i zaplanowano kolejne wspólne działania. W trakcie uroczystego spotkania podpisano deklarację o kontynuowaniu dalszej współpracy pomiędzy Brodnicą a Kejdanami, Brodnicą a Kristinehamn, Brodnicą a Strasburgiem oraz Brodnicą a Sewan w Armenii.
В тысяча девятьсот девяносто восьмом году был подписан договор между городом Кедайняй.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podpisaliśmy umowę o porozumieniu pomiędzy Brodnicą a Kejdanami.
Мы туда приехали, и Бродницей.
Także w tym roku obchodzimy taki mały jubileusz piętnastolecia tej współpracy.
Так что э, в этом году как будто то, такая небольшая А то, что мы делаем, что будем делать, э, вы, наверное, узнаем делегации, насколько я знаю, из Швеции, с Германии.
Podczas konferencji podzielimy się swoim doświadczeniem, co zrobiliśmy i co chcemy zrobić. Warto też było posłuchać, czego dokonała w ostatnich latach Brodnica oraz inne partnerskie miasta.
Так.
Wir hatten früher einen äh, sehr regen Jugendaustausch und es wäre schön, wenn wir das wieder beleben könnten.
W przeszłości bardzo dobrze funkcjonowała wymiana młodzieży pomiędzy Strasburgiem a Brodnicą.
Ja, also einfach die Zusammenkunft, der, der Austausch zwischen den Jugendlichen, das wäre eigentlich das Erste, was wir uns wünschen würden.
Życzylibyśmy sobie, by to było kontynuowane. Szczególnie właśnie zależy nam na wzajemnych odwiedzinach uczniów z naszych miast.
Und ansonsten Besuche, Austausch mit der Verwaltung und so, das würden wir uns wünschen.
To leży nam szczególnie na sercu.
I have never been here before, but I think it's uh, um, a town that is going to build up and get uh, bigger.
Pierwszy raz jestem w Brodnicy. Według mnie miasto ma potężne możliwości do rozwoju. Z tego co widzę, bardzo łatwo tu znaleźć w sklepie blisko siebie rzeczy pierwszej potrzeby.
Uh, if I go shopping, I can find everything in this town, uh, under a little bit I already seen, to continue our contacts that we already has with Brodnica.
Wszystko jest w jednym miejscu, co jest fantastyczne. Szczególnie podobają mi się tereny zielone, parki i skwery. Mamy nadzieję na dalszą współpracę pomiędzy miastami, tak jak to miało miejsce w przeszłości już od dziesięciu lat.
We have been twin towns for about Years.
Ծրագրերից երևի ճիշտ չի այդքան խոսալը, որտեղ հələ պայմանավորվածություն չենք բան արել, բայց հիմնական ճանապարհը, որը որ մտածում ենք, հեշտ է, տուրիզմը։
Reprezentuje miasto Sewan w Armenii, leżące podobnie jak Brodnica nad jeziorem. Najbardziej interesuje nas współpraca turystyczna. Podpisana została także umowa o współpracy pomiędzy muzeami brodnickim a w Trokach na Litwie. Odbyło się to podczas otwarcia wystawy Od Wiednia do Lipska – Dni Chwały Oręża Polskiego.
Współpraca między muzeami, robić wystawy i tutaj na Polsce, i na Litwie, w Trokach i w Brodnicy. Wypuszczanie jakich z, z, takich swoich katalogów, różnych konferencjach, od, odbycie współpracy nie tylko między muzeami, ale i między Polską i Litwy.
Zagraniczni goście mogli także posłuchać brodnickiego chóru Canto Grazioso. Podczas Dni Brodnicy koncertował także zespół Mrozu i Wideo.